29 marca 2006 roku. Środa. Imieniny obchodzą Wiktoryn i Eustachy. Słońce wstało bardzo wcześnie i być może nie zajdzie. Jest piękny wiosenny poranek. Jak dotąd.
Spójrzcie w niebo. Czy to kaczka?
Czy to balonik urodzinowy?
A może to pierwsza gwiazdka?
Nie, czubie, mamy marzec. To tylko jakaś rękawiczka z oczami.
<clears throat> Mi, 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 mi. Jestem Drapanow. Przybyłem z planety... Nie, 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 nie. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jestem Drapanow. Ha, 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 ha. Przybyłem z planety X, aby zniszczyć wasz marny świat. Ha, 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 ha. A teraz urządzę wam tu piekło za pomocą mojego ultra coś tam, coś tam, coś tam.
Panie Henio, ruchy, ruchy, Han Solo już pół godziny na kawę czeka.
Proces chaosu rozpoczęty.
Och, ach,
Panno Zuziu, to nie ta scena.
Oj, przepraszam. Ojej, kto nas teraz uratuje? Spójrzcie w niebo!
Druga kaczka?
Balonik?
Nie, to kolejna rękawiczka.
Znowu? Ojej, ale ona jakaś taka nie do pary. Ten kolor jest już passé.
Przybyłem ja, kapitan Hendacz, piękny, wspaniały, przystojny i silny. Moim celem jest uratować was z ręki nikczemnego Drapanowa. Tyrania to słowo, o którym zapomnicie. Wyzwolę was za sprawą mojej inteligencji, sprytu i zwinności oraz plazmowego miotacza promieni o małym kalibrze. Niechaj zatriumfuje prawo i...
Skończyłeś już?
Nie. Czy matka nie uczyła cię, że niekulturalnie jest przerywać komuś w środku zdania? Co to ja chciałem powiedzieć?
Wybaw nas w końcu! Guguś, zmierzmy się.
O nie! Kapitan Hendacz nie żyje! Co my teraz poczniemy? Ale zaraz! Nasz bohater
I wybawca
ma super tajną broń! Jest tak tajna, że tylko on wie, jak się nazywa ta broń.
Jest to super turbo opakowanie somicznych groszków o mocy bomby atomowej.
Za jakie grzechy mi tu przyszło?
Żwawo, żwawo, jeszcze za kiblem musisz posprzątać. Powiedz, dlaczego nas zaatakowałeś?
Bo tak było w scenariuszu.